Z takich pustakōw je wybudowany cały dōm. Musza se to jeszcze uwiecznić na filmie, bo za chwila tu bydzie ścianka i już niy bydzie widać. Jeszcze ôstatnio ścianka niyôtynkowano. Takich pustakow było zrobiōnych 7000 przeze mie. Własnoryncznie my robili w 86., 7. roku. Z czego sōm żech zrobiōł jaki 3000, pōnad 3000. Reszta my robili wspōlnie z teściym, z tatōm, ze szwagrym. <clears throat> Z kim sie dało, pōmŏgali. Ale tak jak gŏdōm, własnoryncznie sōm żech zrobiōł pōnad 3000. Także kiedyś tak sie budowało, teraz to je inno rzeczywistość, inno budowa. Kiedyś nic niy było, wszystko trzeba było robić samymu.